響きされ My name is Time Spider 目を澄まされば行き当たってばたっても止まれやしない。闇雲 Go ahead。
Kumo desu ga nani ka to 24-odcinkowa seria wyprodukowana na podstawie nowelki o tym samym tytule. Pewnego dnia pewna klasa w japońskim liceum została wysadzona, a uczniowie z nauczycielką tam się znajdujący zostali zisekajowani do innego świata. Tutaj historia zostaje podzielona na dwa wątki: przeszłość i teraźniejszość. Przeszłość opowiada o losie dziewczyny nazwanej Kumoko, która odrodziła się jako pająk. Musi ona za wszelką cenę przeżyć w labiryncie pełnym niebezpiecznych stworów i uciec na powierzchnię. Teraźniejszość zaś opowiada o przygodzie reszty uczniów, którzy odrodzili się jako nowe osoby: Szlejnie, Karnati, Fei, Hugo i ich byłej nauczycielce Filmos. Hugo przez zazdrość do Szlejna spowodowaną tym, że ten stał się nowym bohaterem, postanawia zdradzić królestwo Annalate i przejmuje nad nim kontrolę po zabiciu króla. Bohaterowie zostają zmuszeni do ucieczki z kraju i walki z królestwem demonów. Anime pomimo bycia isekajem i wykorzystaniu wielu schematów jest całkiem ciekawą produkcją. Nie tylko opowiada o bohaterce, która odrodziła się jako słabe zwierzę, ale ma również całkiem zaskakujące zwroty akcji. So I'm a Spider So What ma bardzo przyjemną kreskę i pomimo częstego wykorzystania CGI nie jest to jakoś bardzo odrzucające. No, poza ostatnimi odcinkami, które wyglądają tak, jakby studio brakowało budżetu. I to bardzo. Tak więc, czy polecam anime Kumo desu ga nani ka? Oczywiście, ładna do czasu kreska i zwroty akcji bardzo mnie wciągnęły i z zapałem będę czekał na drugi sezon. Dodatkowo, anime w przyjemny sposób może być terapią kurującą arachnofobię. Także miłego oglądania i lewdowania pająków. Leczcie się.